Rozmowy z pozytywką. Proszę Państwa, witam mojego pierwszego gościa w cyklu audycji Rozmowy z pozytywką. Dzisiaj premiera i z nami Oliwia Kowal, bardzo młoda osoba. Chcemy trochę nawiązać do Dnia Dziecka, choć Oliwia dzieckiem już nie jest. Jesteś studentką trzeciego roku, jak się dowiedziałam.
Dokładnie tak.
Dobry wieczór, Oliwko.
Dobry wieczór wszystkim.
Więc już dzieckiem nie jesteś, ale jeśli spojrzymy na Twoją karierę, bo tak to mogę chyba już w tej chwili nazwać, biorąc pod uwagę Twoje liczne osiągnięcia i tytuły, to musiałaś chyba zacząć jako dziecko. Jesteś osobą młodą, a mającą ogromne osiągnięcia w dziedzinie jeździectwa i treningu jazdy konnej. Masz już jakieś tytuły na koncie, czy możesz o nich powiedzieć?
Oczywiście. Na swoim koncie posiadam 4 złote medale Mistrzostw Polski, 2 złote medale Mistrzostw Europy dla koni czystej krwi arabskiej, legitymację instruktora PZJ-u, złotą odznakę Polskiego Związku Jeździeckiego oraz ostatni mój sukces, zdanie egzaminu na kategorię B plus E, czyli mogę już wozić konie, jeździć sama na zawody. <laughs>
No więc sami Państwo widzą, że jak na tyle osiągnięć i tytułów, to jest to osoba niebywale młoda po prostu. No właśnie, Oliwia, jak zaczęła się Twoja przygoda z końmi?
Moja przygoda z końmi zaczęła się, gdy moja mama zmieniła pracę. Wtedy jej szef miał parę koni. Zaczęłam jeździć, troszeczkę się wozić w Zagaju, potem był Sobków, potem klub jeździecki imienia Pierwszego Pułku Strzelców Konnych, następnie Zagaje 107, moja praca, wyjazdy do Krakowa, do Warszawy, w końcu konsultacje, szkolenia w Austrii, w Hiszpanii i coraz dalej, coraz więcej, aż do dziś, aż do teraz.
Aż do dziś, aż do tego miejsca, w którym właśnie jesteś. Czyli zaczęłaś mając ile lat?
Kurczę, nie pamiętam.
Nie pamiętasz już nawet, ale było to dawno, tak?
Dokładnie.
To powiedz, czy trudno było się znaleźć tutaj, gdzie jesteś, w tym miejscu właśnie z tyloma tytułami, z tyloma osiągnięciami? Jak się zostaje instruktorem jazdy konnej?
Przede wszystkim upór, ciężka praca, marzenia. Walt Disney powiedział, że jeżeli mam odwagę o czymś marzyć, to jest do spełnienia.
Praca instruktora jest dosyć trudna. Musimy zawsze pamiętać, że mamy odpowiedzialność ogromną za dzieci, które mamy pod swoimi skrzydłami. Więź z koniem jest piękna i
Ale dosyć jest to odpowiedzialne zajęcie, bo przecież zwierzę, mimo że jest oczywiście przystosowane do treningu, na pewno czasem bywa nieobliczalne również.
dokładnie. Dokładnie. Jazda konna zalicza się do sportów wysokiego ryzyka, do sportów ekstremalnych. Ja mam przeszkolenie i z pierwszej pomocy, które sobie co chwilę odnawiam i mam odpowiednie ubezpieczenia w razie nagłych wypadków.
No tak.
<laughs>
Oczywiście trzeba się zabezpieczyć, bo bywa różnie. Czy ty zajmujesz się końmi arabskimi wyłącznie, czy nie?
Nie tylko końmi arabskimi.
Bo wiem, że osiągnięcia masz właśnie, te jeździeckie osiągnięcia masz przede wszystkim na Arabach.
Dokładnie.
Czy dobrze <laughs> to zrozumiałam, bo czytałam twój życiorys przed wywiadem, ale jest tych właśnie rodzajów tak dużo, że być może coś pomyliłam, ale to właśnie Araby, tak?
Tak, Araby na stałe zagościły w moim sercu, również obok koni andaluzyjskich, ponieważ co jakiś czas wyjeżdżam na treningi do Hiszpanii.
Mhm.
<laughs>
I ta właśnie Andaluzja również, <laughs> andaluzyjska krew.
Dokładnie.
Opowiedz nam, jak wygląda twoja praca tak na co dzień, właśnie z dziećmi. Jak to wygląda?
Ustalamy sobie grafik dużo wcześniej. Wiemy, do jakiego jeźdźca pasuje jaki koń. Nie każdego wsadzimy na dany typ konia. Musimy pamiętać też o dzieciach, o emocjach ich, o to, jaki koń dany jest.
O jego charakterze, tak, temperamencie, tak, bo to czy trzeba jakoś dopasowywać osoby do temperamentu konia, tak?
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Dokładnie. Ostatnio też w mojej pracy pojawiła się ciekawa rzecz, ponieważ zaczęłam praktyki studenckie. Zabawa, znaczy zabawa, praca, inseminacja, badanie, czy klacz jest w rui, sprawdzanie ciąży, to są prawdziwe emocje, naprawdę czekamy.
Studiujesz zootechnikę, dodajmy, bo to jest istotne, bo tutaj bardzo poważne padają zajęcia, które musisz przeprowadzać, ale to jest właśnie taki kierunek, chyba bardzo ciekawy.
Dokładnie, dokładnie. Tak, bardzo mi się podoba na tych studiach. Pozdrawiam cały Uniwersytet Rolniczy w Krakowie. Polecam, naprawdę bardzo mi się podoba zootechnika.
Powiedz jeszcze, na czym polega Twój udział, mówiłaś nam o pracy, a powiedz, na czym polega Twój udział w pokazach, bo zauważyłam wiele zdjęć na Twoim profilu facebookowym, to zdjęcia w pięknych strojach, strojach czasami historycznych, czasami jakichś takich baśniowych, filmowych. Co to takiego?
Dokładnie. To są konkursy specjalne dla koni arabskich, tak zwane klasy pleasure. Rozróżniamy akurat w strojach dwa typy tych konkursów. Native costume, czyli strój arabski, beduiński oraz tylko w Polsce polski strój historyczny. Strój to jest tylko maksymalnie 20% oceny jeźdźca, a reszta to jest ruch, balans, kontakt, podstawowe rzeczy, które spotykamy w ujeżdżeniu. Też moja współpraca z Wnuku robi zdjęcia, z Kingą Wnuk, dała dużego kopa i piękne zdjęcia przede wszystkim, różne projekty z nią. Tak samo jak plener, który planujemy. Planujemy się też na tym plenerze wybrać. Jeśli powiem, że do zamku w pięknej kreacji, to chyba nie skłamę. <laughs>
O, to bardzo ciekawe, będziemy śledzić Twój profil.
Okno, krople, szyba, w oknie deszcz, drzewa mokre i policzek mokry też czasem bywa w duszy też deszczowy czas i łza spływa na poduszkę prosto z gwiazd. Dziś nie cała jestem tu, bo jakoś tak poszło szukać moje pół, a czego mi brak? Ogłoszenie chyba dam w gazecie gdzieś. Zaginęła moja cześć, ktokolwiek wie. W niebie mokro, To jest czas wiosennych burz, wyschnie okno, bo parapet umilkł już tęcza. Zobacz, zbudowała jasny most, smutek schowaj na herbatę. Przyszedł gość, dziś nie byłam cała tu, bo jakoś tak poszło szukać moje pół, czego mi brak. Ogłoszenie chyba dam w gazecie gdzieś, lecz ułożyć muszę już na nowo treść. Dziś nie cała byłam tu, bo jakoś tak poszło szukać moje pół, czego mi brak. Ogłoszenie chyba dam w gazecie gdzieś, lecz ułożyć muszę już na nowo treść.
Wracamy do Państwa. Moim gościem jest Oliwia Kowal z Zagaja. Oliwia, mówiłyśmy o Twoich wspaniałych strojach, w które ubierasz się na pokazy jeździeckie. Powiedz, skąd je bierzesz?
Materiał przygotowywujemy sobie wcześniej. Na przykład teraz szyję kreację razem z ciocią, która jest krawcową. Szyję kreację z materiałów przywiezionych aż z Hiszpanii. Dodatkowo mam parę tysięcy cekinów do doszycia ręcznie. <laughs>
Czyli właściwie sporo robisz również sama.
No, trudniejsze rzeczy wykonuje ciocia Marysia.
<laughs> Rozumiem. Pozdrawiamy ciocię Marysię. Czyli wybierasz się gdzieś w najbliższym czasie na jakiś pokaz?
Moim dużym marzeniem jest w przyszłym roku pojechanie na Mistrzostwa Europy razem z Elgoriuszem. Elgoriusz to jest siwy ogier arabski, którego absolutnie kocham i zobaczymy, co pokaże nam czas.
I stanowicie wspaniałą parę z tego, co widziałam na zdjęciach. Powiedz, Oliwia, czy to jest ciekawy sposób na życie? Bo właściwie to już w tej chwili jest twój sposób na życie, prawda?
Dokładnie tak. Praca z końmi to nie tylko trenowanie jeźdźca i konia. Trzeba znać, żeby być dobrym trenerem, trzeba znać biomechanikę jeźdźca, biomechanikę konia, anatomię, fizjologię. Nie tylko wiedzieć, jak się siedzi na koniu. To jest coś więcej dokładnie.
Więc trzeba opanować sporo wiedzy i umiejętności.
Tak, w jeździe konnej, w świecie koniarzy jest naprawdę wiele specjalistów, od fizjoterapeutów po weterynarzy, po kowalów i ciężko jest jednej osobie zebrać tą całą wiedzę.
Rozumiem. Niemniej jednak pewnie gdybyś miała drugi raz wybierać, i tak byś wybrała konie.
Dokładnie.
Bo to nie tylko praca, to nie tylko sposób na życie, ale przede wszystkim pasja i miłość. A jakie przesłanie masz, bo mamy dzisiaj Dzień Dziecka, tak zaczęłyśmy naszą rozmowę, jakie masz przesłanie dla dzieci, dla młodych osób, które marzą o nauce konnej jazdy, czy polecasz tą właśnie naukę?
Polecam, polecam z całego serca. Widzę, jak to wpływa na młode pokolenie dzieciaków, oczywiście pozytywnie. Dla mnie jazda konna jest czymś wspaniałym i żeby coś osiągnąć, naprawdę trzeba w tym trwać i pokochać to. I przede wszystkim nie zatracić się w tym, w sporcie, że trenujemy, trenujemy do bólu. Trzeba pamiętać zawsze, że kiedyś się było tym dzieciakiem, które się po prostu zakochało w koniku małym.
No właśnie, od tej miłości się zaczyna, prawda?
<laughs> W kucyku. Dokładnie.
A czasami marzenia się spełniają i tak jest chyba w Twoim przypadku.
Dokładnie tak. A oprócz Dnia Dziecka dzisiaj są urodziny mojej babci, której składam tutaj najserdeczniejsze życzenia i pozdrawiam.
O! My również dołączamy się do tych życzeń. Życzymy również Tobie, Oliwia, wielu, wielu kolejnych sukcesów i takich wspaniałych występów. I dziękujemy bardzo. Byłaś pierwszym gościem rozmowy z pozytywką. Na pewno będziesz dobrym początkiem.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Rozmowy z pozytywką.
Drodzy słuchacze Radia z Kulturą, jeśli podobają się Wam nasze audycje i chcecie, aby powstawały kolejne ciekawe programy dla dzieci, młodzieży i dorosłych, prosimy, wspierajcie Radio z Kulturą. Bez Waszego wsparcia długofalowe działanie nie będzie możliwe. Nawet symboliczne, ale regularne wsparcie sprawi, że razem z Radiem i Instytutem Kultury Ireneusza Ślusarczyka będziecie realnie tworzyć kulturę. Jeśli masz pod ręką coś do pisania, zapisz proszę numer konta, który podamy za chwilę. Dziękujemy, że dziś nas słuchasz. Powiedz znajomym, jak można nas posłuchać. Wesprzyj nas. A oto numer konta: 24 17 50 00 12 00 00 00 00 41 04 21 17. Powtórzę. 24 17 50 00 12 00 00 00 00 41 04 21 17. W tytule wpisując darowizna na cele statutowe. Wesprzeć Radio Instytut możesz także wchodząc na stronę www.instytutkultury.org.pl/wspieraj. Dziękujemy i pozdrawiamy serdecznie. Instytut Kultury Ireneusza Ślusarczyka. Z nami tworzysz kulturę.